Siemanko. Mamy 1 kwietnia, godzina 6 rano. Bierzemy się za rozsiewanie nawozu pod owies. Będzie szła polifoska ósemka w dawce 150 kg. Do tego jeszcze saletrzak też 150 kg. Mamy 3 hektary owsa w tym roku. Nie wiem jak wy, ale my zawsze okrywamy wszystkie nawozy folio, żeby nie zamokły. No trochę więcej może pójdzie jak 150 kg, bo mamy jeden bik na 3 hektary, to tam to by, jakbyśmy dawali po 150, to by wyszło 450 kg, a jak mamy 500, to tam delikatnie więcej. I zaraz odkryjemy te nawozy. Zaczepiam 30. Taką prowizorkę mamy do 30, żeby 30 bigi do rozsiewacza podnosić. W zatorze mamy tur, ale zatorem szyjemy nawozy i nie ma jak. Jest takie coś na szybkości zrobione. Zobaczycie zresztą, jak podepnę już po 30 i ogram wam, jak u nas wygląda załadunek nawozu do rozsiewacza. Także widzimy się po krótkiej przerwie.
And when you get along, get along, get along, oh, I could rule this nation. Get on down. You take me and my baby, and you just tie me. There is no time for maybe. 'Cause I'm a lady, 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 is lady. Lady playing passion through the night. 'Cause I'm a lady, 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 is lady.
Lecimy z pierwszym kawałkiem, pół hektara. Tutaj to sucho, także nie ma problemu.
Aj, łapie kolorku. Teraz temperatury po 20 stopni były w dzień. 20, 15 między tymi granicami. Z każdym dniem do przodu. No i nie wiem, czy dzisiaj będzie agregatowane, kurde. Taka gąbka tutaj pod nogami. Z agregatem siądę. O, woda jeszcze stoi. O, chyba trzeba czekać po świętach, kurde. A myślałem, że już dzisiaj coś zaczniemy, jakieś siewy po południu. A tu masz. Powiedzcie, no jak tu siać, kurde, no. Jak na środku pola takie atrakcje. Makabra. Mokro, mokro.
No i zaraz jeszcze z tatą porozmawiamy, zobaczymy, czy jest sens zwracać uwagę na takie miejsca, czy robić to po prostu. Myślę, że chyba po żniwach pożyczę od kolegi głębosza. I może jakbym tu zrobił te 20-30 metrów szerokości, to coś by to pomogło. Nie wiem, warstwa tu późno jest, ale iłek, kurde, no iłek ciężko z tą wodą, przepuszczalność. Musiał zrobić tutaj trochę w szerokości i tam przy tym pszenżycie w długości, tak też ze 20 metrów szeroko i długo ze 100 metrów. No zobaczymy, bo no lipa, no ładny kawałek pola i w każdym miejscu jakieś tutaj musi być mokradla. Boję się, żeby agregatu nie okleić też, bo kurde, wiecie jak to jest z tym wyjmowaniem ziemi z tych wałków, jak się nabije, to mamy pół godziny albo nawet godzinę w plecy. Kto nie doświadczył, to nie wie. No tam gdzie tata teraz jedzie też było mokro, ledwo kultywatorem się przechodziło. A dzisiaj kurczę ładnie tam obeschło. Także myślę, że może coś podziałamy dzisiaj. No widzicie, tu ładnie przeszedł, takie kurcze miejsca są. Także dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.